Tu, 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 tu. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Dziś jest środa, a pogoda się zepsuła. Ale to mnie nie powstrzyma przed nagraniem dzisiejszego odcinka. A w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować wam nową nazwę kurnika, której niektórzy z was już się domyślali, niektórzy spekulowali i mądrali udawali. A nowa nazwa to oczywiście, tak jak mówiliście, kuratorium. No bo na cóż innego można byłoby wpaść, jak nie na kuratorium. A więc mamy prokuraturę, w której urzęduje pan prokurator. Mamy kuratorium, w którym urzęduje pan kurator. I teraz bądź mądry i wymyśl nazwę dla trzeciego kurniczka, dla kurniczka, w którym mieszkają maluchy. Jak sami dobrze widzicie, w każdym, yy, w każdej z nazw prokuratura, kuratorium jest wyraz kura, więc tutaj również musi być, yy, musi być coś podobnego, coś w ten deseń, żebyście mi nie strzelali nie wiadomo z jak różnorodnej amunicji, więc na wszelki wypadek podpowiadam, jak to ma być. Więc jeśli macie jakieś propozycje, jeśli chodzi o nazwę dla trzeciego kurniczka, no to jak to się mówi, ja zamieniam się w słuch. Kury na wybiegu, kury gdzieś uciekły, zaraz spróbujemy je przywołać tak, aby, aby przyszły, żebyście mogli chociaż przez chwilę nacieszyć oko, bo dziś środowy odcinek i odcinek środowy jak zwykle będzie krótki. Ktoś tam ostatnio pisał, że w dobrych czasach kurki przychodziły na dźwięk magicznego dzwoneczka, ale cóż, teraz przychodzą na troszkę inne dźwięki. Dźwięk napełnianego paśnika zawsze jest, zawsze jest mile widziany, tak. Słuchajcie, mam jednego takiego kurczaka, którego nie potrafię zreformować. Ucieka mi za każdym jednym razem, kiedy próbuję go wieczorem złapać. No tak, no bo dlaczego próbuję go złapać? Otóż dlatego, że cały czas śpi gdzieś tutaj sobie na zewnątrz, w tujach, ma takie swoje ulubione miejsce i gdy tylko próbuję go złapać, ten natychmiast znika mi z oczu.
Widzieliście to? A, czarna. <laughs> Natychmiast znika mi z oczu, a że jest już ciemno, no to niestety zostaje gdzieś na dworze, w krzakach, w tujach, śpi. Póki jest ciemno yy, i ciepło, to nic mu się nie stanie. Natomiast jak zrobi się zimno, albo jak w nocy przyjdzie jakiś drapieżnik, no to nie będzie już do śmiechu. I tak się troszeczkę obawiam o jego życie. No bo jeśli nie nauczy się wchodzić do kurnika, to w końcu źle skończy. Tak jak już bodajże dwa moje kurczaki źle skończyły. Miałem tutaj yy, takiego jednego kogucika, który bardzo lubił zwiedzać yy, świat, zwiedzać teren poza wybiegiem. No i doigrał się, doigrał się tego, że został yy, złapany przez moje pieski, a niestety one z kurkami się nie patyczkują. Więc mam nadzieję, że, no, że uda mi się go zreformować, że w końcu zacznie wchodzić na noc do kurnika. Zobaczymy, zobaczymy. Kurki póki co chodzą żwawo, nie chorują, ptaszyńców nie widać i oby tak dalej pozostało. To tyle, moi drodzy, w tym krótkim środowym odcinku. Ja jutro wybieram się na wyprawę motocyklową, więc nie będzie mnie aż do niedzieli, ale nie martwcie się, bo piątkowy odcinek już mam nagrany i piątkowy odcinek ukaże się o tej porze, o której ukazać się powinien, a więc mam nadzieję, że, że nie zapomnę opublikować go w piątek około godziny osiemnastej. Na pewno wieczorkiem zobaczycie nowy odcinek w kurniku Kazika, a w piątkowym odcinku pokażę wam mój nowy kurnik. Być może ci z was, którzy wprawnym okiem oglądali ten materiał, nie jestem pewien, ale być może gdzieś tam przez chwileczkę było widać mój nowy kurnik. Natomiast w kolejnym odcinku pokażę go wam w pełnej okazałości. Natomiast yy, ja już kończę ten odcineczek, ponieważ muszę przygotować się do jutrzejszej wyprawy motocyklowej. Jadę w Bieszczady, jadę w Tatry, więc nie będzie mnie przez cztery dni, ale tak jak powiedziałem, wy nie musicie się obawiać. Odcinek piątkowy będzie w porę, natomiast już kolejny poniedziałkowy odcinek nagram tutaj z tego miejsca, bo już mam nadzieję, że uda mi się wrócić. Więc raz jeszcze dziękuję wam za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.